Kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. I przychodzę dzisiaj do Was z jedną z moich ostatnich prac i jest to karteczka imieninowa. Widzicie przede mną tutaj kolekcję. Jest to kolekcja z Lemoncraft, Raspberry Garden. To kolekcja, która już jakiś czas jest na rynku, ale ona mi się bardzo podoba, jest bardzo ładna. Lubię do niej wracać i właśnie z tej kolekcji wykonałam karteczkę, którą zaraz Wam zaprezentuję. I karteczka prezentuje się w ten sposób. Jest to kartka kwadratowa wymiaru czternaście i pół centymetra na czternaście i pół centymetra. Ze wszystkich stron jest oklejona. I co my tutaj mamy? Może powiem Wam najpierw, czego tutaj dodatkowo jeszcze oprócz papieru z kolekcji użyłam. Jest tu papier z kolekcji, elementy do wycięcia. Jak widzicie, złoty papier lustrzany. No i widzimy kwiatuszki, a kwiatuszki wykonałam przy użyciu tych wykrojników. I są to kwiatuszki z foamiranu. Barwiłam je kredkami żelowymi. Myślę, że wiecie, o czym mówię. Ci, co mnie oglądają, to na pewno wiedzą, o czym mówię. Także barwiony foamiran kredkami żelowymi. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze listeczki takie złote z tego wykrojnika. Mamy listki wycięte przy pomocy tego wykrojnika i pojawia się tutaj jeszcze taki wykrojnik z fantazy, rameczka i taka mała gałązeczka. Oto jest dokładnie ta, a to jest ten wykrojnik. No i teraz mogę Wam przybliżyć troszeczkę i więcej opowiedzieć. Kompozycja tutaj jest dość bogata, uważam. W centrum jest napis w dniu imienin i to jest takie moje kolejne malutkie dzieło. I kompozycję mamy w dwóch narożnikach.
I mamy kwiaty, listki, właśnie wszystkie te gałązeczki. Te tutaj wycięte są w białym papierze i dodatkowo potuszowane pod kolorystykę tutaj kolekcji. Te gałązeczki to jest papier, moi drodzy, z Action, ale już bardzo, bardzo, bardzo dawno zakupiony. Był taki bloczek z tych bloczków piętnaście na trzydzieści. To jest dokładnie ten papier. Zobaczcie, on się prezentuje w ten sposób. I zobaczcie, on jest taki mm, trochę embosowany. Ale ja dodatkowo jeszcze potuszowałam go różowym tuszem. I dzięki temu ten kolor jest taki bardziej e, intensywny, jak widzicie. Ale bardzo fajnie mi się to tutaj wpasowało, tak ożywiło mi tą e, całą kompozycję, uważam. Listki również są wycięte i e, potuszowane, żeby były troszkę bardziej właśnie intensywne. No i te złote moje bardzo delikatne listeczki. I tutaj mamy również kwiaty. No tutaj te ukochane środeczki. Tutaj jest koralik szklany. I tutaj również środeczek. A tutaj koralik szklany. No i pod spodem tutaj również się jeszcze pojawiają, widzicie, elementy wycięte z kolekcji. Jak widzicie, całość jest podniesiona na tekturce i podbite ramką ze złotego papieru lustrzanego. Myślę sobie, że dzięki temu właśnie kartka jest bardzo, bardzo elegancka i pięknie się przez to prezentuje. I na koniec, kochani, dodam, że jest to taka nieoczywista kartka, bo jest to kartka sztalugowa. W środku mam, moi drodzy, życzenia, no więc nie będę ich pokazywać, ale mogę Wam pokazać, że tutaj widzicie, te życzenia są wydrukowane na białym papierze i dodatkowo również podbite taką złotą rameczką. Dzięki temu to naprawdę pięknie się prezentuje. No i tutaj, jak widzicie, coś mi jeszcze brakowało oprócz tego kwiatka i dodałam sobie tutaj listeczek kalkowy, to znaczy na kalce wyembosowany złotym pudrem do embossingu. I jest to, moi drodzy, ten listeczek Z Agaterii. Ja mam tutaj jeszcze odstemplowane, już gotowe do wycinania. A także to jest ten listek. I myślę, że widać, tak widać, kwiatuszek się, widzicie, mieni, bo jest pociągnięty Wing of Stella. Tą przeźroczystą z delikatnym brokacikiem. No i karteczka, tak jak mówiłam, jest oklejona dookoła. Także czy z przodu, czy z tyłu będzie się pięknie prezentowała. Do karteczki jest również pudełeczko. Pudełeczko jest z rzeczy z papieru, widzicie, wstążeczka. I front oklejony jest dookoła tym razem. I słuchajcie, widzicie na froncie i wzór jakby jest przeciągnięty również na boki i myślę, że to się bardzo fajnie prezentuje. No i pięknie to wygląda. Włożymy kartkę i tak się nam prezentuje karteczka w pudełku.